Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Paweł, Interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Słuchajcie, wirus opanował świat. Troszeczkę mi to ograniczyło wyjazdy do wszystkich takich egzotycznych miejsc. I więc postanowiłem bardziej takie praktyczne rzeczy pokazać Wam, które są związane z codziennym życiem w Stanach Zjednoczonych i dlatego dzisiaj zapraszam Was do odwiedzenia polskiego sklepu w Stanach Zjednoczonych, ponieważ mieszkam na przedmieściach Chicago, więc tych polskich sklepów mamy sporo do wyboru i zapraszam Was właśnie do jednego z nich. Zobaczycie, czy w amerykańskich sklepach są polskie ceny, czy może w polskich sklepach zobaczycie amerykańskie ceny. Zapraszam. Jeszcze jedna techniczna sprawa. Kamerę muszę troszeczkę sobie ukryć, będąc w sklepie, bo czasami obsługa mało przyjaznym okiem patrzy na osoby, które się włóczą i nagrywają. Ja też tego za bardzo nie lubię oficjalnie robić, więc kamerę zamontuję sobie na takim specjalnym, jak gdybym uchwycie, który jest troszeczkę schowany i od razu uprzedzam, że jakość... Coś mi gryzie. I od razu uprzedzam, że jakość nagrania nie będzie na pewno najlepsza, ale postaram się Wam pokazać jak najwięcej. A więc na zakupy. Przed wejściem do polskiego sklepu oczywiście muszę się zamaskować. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w moim komentowaniu. Jeżeli będzie troszeczkę słabo słychać, no niestety, takie są wymogi. A polski sklep wygląda w ten sposób. K D, zwane Krystyna Deli. Panie Pawle, a ile kosztują takie soki? Moi drodzy, trzy czterdzieści dziewięć, taki sok ze świeżych owoców. Popatrzcie, ile mamy tutaj polskiej wody mineralnej. Cała taka zgrzewka na łączowianki kosztuje pięć pięćdziesiąt, nie, siedem czterdzieści dziewięć, pięć pięćdziesiąt kosztuje, jeżeli jesteś, masz taki membership do, do sklepu. Zgrzewka takiej mniejszej na łączowianki, dwanaście sztuk, kosztuje siedem czterdzieści dziewięć. Czy to są ceny takie, jak macie ceny w Polsce? Nie wiem, napiszcie w komentarzach. O, przyprawy, słuchajcie, u nas przyprawy kosztują dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za taką przyprawę. dwa, trzy, o tutaj widzę trzy czterdzieści dziewięć, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
I ziemniaczki, słuchajcie, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za taką paczuszkę świeżych, młodych ziemniaczków. Nie wiem, ile to może mieć, a pewnie, pewnie kilogram będzie tutaj tych ziemniaków. A te ziemniaczki to są już najbardziej popularne mm, ziemniaki z Idaho w Stanach, które możecie kupić w Stanach Zjednoczonych i one kosztują dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za pięć funtów. O, to co lubią najbardziej dzieciaki, Prince Polo, trzy dolary, trzy sztuki Prince Polo za jednego dolara. Ogórki konserwowane. Tak, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć słoik takich ogórków kosztuje. Mamy tutaj ogórki z firmy Cracovia. Nie wiem, czy to macie w Polsce, taką firmę. I to też dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj jest przecena średnio, no, dwa dolary. Mam nadzieję, że to Wam mniej więcej odzwierciedli ceny innych produktów spożywczych w innych sklepach w Stanach Zjednoczonych. Ceny są na bardzo, bardzo podobnym poziomie. Panie Pawle, a ile kosztuje kola, taka klasyczna w Stanach? No, moi drodzy, dolar czterdzieści dziewięć. Podrożało, bo wszystkie kole były po dolarze. Słuchajcie, jeżeli podróżujecie, chcecie sobie kupić naprawdę dobry sok z dobrych owoców, musicie zapłacić około pięciu, pięciu dolarów. Aha, i tutaj mamy takie serki Philadelphia, które doskonale się nadają do smarowania kanapek zamiast masła. I taki serek kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, yy, polskie krówki tutaj, takie opakowanie polskich krówek kosztuje, moi drodzy, dwa sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy jeszcze inne krówki. Krówka mleczna od Mieszka to jest dwa dolary. A tu mamy jeszcze inną krówkę. Taką krówkę milanowską za dwa pięćdziesiąt. O, moje ulubione cukiereczki, tak zwana mieszanka krakowska, u nas kosztuje prawie trzy dolary. Słuchajcie, a takie śliwki, też moje ulubione śliwki, to już jest naprawdę spory wydatek. To kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, a ile coś takiego kosztuje w Polsce? Bo naprawdę, jeżeli to jest tańsze niż siedemnaście dolarów z wysyłką do Stanów, to może przyślecie mi paczkę na święta Bożego Narodzenia. Mleko. Mleko jest tutaj potężne, jak sami widzicie, to są takie <laughs> pojemniki jak po oleju silnikowym. Galon mleka kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to jak ktoś ma taki membership, jak wspomniałem, więc kosztuje to trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Są oczywiście też nieco mniejsze pojemniki z mlekiem i one kosztują dwa, dwa sześćdziesiąt dziewięć. Także dla każdego do wyboru, do koloru.
Słuchajcie, mamy też, jak sami widzicie, całe alejki polskich soków. I taki sok z Tymbarka, to jest sok litrowy, kosztuje dwa dolary. A sok już, który jest dwulitrowy, kosztuje trzy dolary sześćdziesiąt dziewięć centów. Malutkie soczki dla dzieciaków, sześćdziesiąt dziewięć centów. Słuchajcie, słuchajcie, mamy też polską orężadę. Proszę bardzo. Taką od Heleny. Orężadka od Heleny, moi drodzy, kosztuje dolar czterdzieści dziewięć. Polski sklep to również polskie herbaty. Patrzcie, ile tego jest. To jest do wyboru, do koloru. Ile taka herbatka z dziką maliną kosztuje? Z dziką różą i maliną. To jest cena dwa dwadzieścia dziewięć. Wszystkie w sumie tutaj są po dwa dwadzieścia dziewięć. Tutaj mamy jakieś blueberry, cranberry. Zauważcie, że te wszystkie produkty muszą mieć naklejkę Nutrition Facts, które są w języku angielskim, ponieważ inaczej to wszystko nie może być sprzedawane na rynku amerykańskim. A tutaj troszeczkę ziół na, na brzuszek, na żołądek. dwa czterdzieści dziewięć, takie herbatki ziołowe, jak zwykle do wyboru, do koloru. Pawle, a macie tam dżemy, takie polskie dżemy, bo tych amerykańskich to my w ogóle nie możemy jeść. No pewnie, że mamy polskie dżemy. Słuchajcie, dwa dolary kosztuje taki dżemik z Łowicza. Mamy też dżemik z Łowicza o smaku brzoskwiniowym, też za dwa dolary. Mamy dżem z czarnych porzeczek, mamy dżem z truskawek. No ale to dżem z truskawek, słuchajcie, to już cztery dolary kosztuje. Pewnie dlatego, że jest z firmy Herbapol. O, a moje dzieciaki lubią tą konfiturę, która kosztuje dwa sześćdziesiąt dziewięć. Tak, tak, soczek z dzikiej róży też mamy. Wszystko tutaj mamy. Z tym, że kosztuje on dwa czterdzieści dziewięć. I truskawka, i malina. Wszystko za dwa dolary czterdzieści dziewięć. No słuchajcie, tutaj jest taki już bardziej wypasiony. Nie wiem, nie znam tej firmy z Polski. Może jest znana u was. Dajcie znać w komentarzach. Syrop z malin kosztuje siedem dolarów. Jeżeli w Polsce kosztuje siedem złotych, słuchajcie, robimy biznes. Przysyłajcie syropy i ja będę tutaj sprzedawał. Przebitka widzę, że jest naprawdę duża. Są i przyprawy do kuchni. Słuchajcie, jeżeli przyjedziecie do Stanów i tęsknicie za polskimi przyprawami, na przykład, nie wiem, kamisa, możecie tu się kupić w polskim sklepie za siedemdziesiąt dziewięć centów.
A tego jest naprawdę, o, widzicie, cała półka, półka. I wszystko tutaj kosztuje siedemdziesiąt dziewięć centów. I prymat, i kamis. No, panie Pawle, a śledzie? No bo tak po takim, po takiej imprezie to wypada śledzika jakiegoś zjeść polskiego. Firma Seko jest moją ulubioną firmą, ale śledzie, słuchajcie, to nie ma lekko. siedem pięćdziesiąt. Także śledzie są różnego rodzaju e, warianty, w śmietanie, w ogórkach, nie wiem, w owocach, śledzie po śledzie, <laughs> ze śledziami, ale wszystko to jest drogie. siedem dolarów pięćdziesiąt dziewięć centów. To są takie zwykłe, normalnie krojone, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Panie Pawle, jak ktoś chcemy tak sobie upiec w hotelu jakieś ciasteczko, to tak macie tam takie polskie, te wszystkie, o na przykład margaryny? No mamy, słuchajcie, margaryny i taka Kasia kosztuje dolar czterdzieści dziewięć. Taka palma kosztuje, no, dolara, bo widzę, że jest na przecenie. No i patrzcie, jest tego mnóstwo. Margaryna mleczna, nawet mamy polskie masło. Polskie masło z Mlekowity, kochani, kosztuje tutaj trzy dolary czterdzieści dziewięć centów. A takie klasyczne polskie masełko to mamy trzy trzydzieści, trzy czterdzieści dziewięć, trzy osiemdziesiąt osiem, a masło z Piątnicy kosztuje nawet cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. O, nie, to, to jest po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Śmietankowy smak, masło z Piątnicy. pięć dolarów. Opłaca się z Polski przysłać? Pewnie tak. Panie Pawle, a takie dla jogurty dla dzieciaków? No mamy danonki, słuchajcie, ale danonki kosztują pięć czterdzieści dziewięć, prawie sześć dolarów. E, w sieciówce Trader Joe można kupić za cztery dolary. Naprawdę bardzo dobre jogurty i pojemnościowo równie większe. E, tutaj mamy Activa. Nie wiem, to są polskie jogurty? Chyba tak. Ale widzę, wszystko jest na razie na wyprzedaży. Dolar dziewięćdziesiąt dziewięć normalnie kosztuje trzy i pół dolara. Tutaj taki jogurt, jeden jogurt, taki jeden jogurt, jakiś organiczny, kosztuje dolar sześćdziesiąt dziewięć. Bakoma, pamiętam tą firmę z Polski. Dwa dolary za taki serek Bakomy. W tym momencie one są, nie, to nie są serki na przecenie. Także jogurty Bakomy, nie, przepraszam, serki Bakomy kosztują dwa dolary. Panie Pawle, a my chcemy sobie polski placek kupić, jak jesteśmy w hotelu. No to, moi drodzy, idźcie do polskiego sklepu i kupcie sobie mąkę wrocławską za dwa dolary. Ewentualnie, jeżeli chcecie chleb, piec chleb w hotelu, to oczywiście cały czas sarkastycznie o tym mówię, musicie zapłacić dwa dolary trzydzieści centów za taką mąkę chlebową.
Tutaj widzę wszystko otwarte, pewnie wirus atakuje. A tego to się pewnie nie spodziewaliście, co? Ludwik, polski Ludwik, trzy czterdzieści dziewięć. Tak, mamy Ludwika i mamy go niestety w takiej cenie. A może stety? Nie wiem, ile kosztuje Ludwik w Polsce? Proszę bardzo o komentarze. Są nawet polskie kosmetyki, słuchajcie, fa. E, co to jest? Aha, to jest krem. On kosztuje pięć dolarów czterdzieści dziewięć centów. Tutaj mamy szampony. Skrzyp polny. Nie, to jest odżywka, przepraszam. Odżywka trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Droga. A tutaj mamy Nivea Baby, płyn do kąpieli za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj mamy szampon dla dzieciaków z Nivei za czternaście dolarów. Słuchajcie, ale jeżeli macie w nosie to gotowanie i kupowanie tych wszystkich mąk i innych rzeczy, kupcie sobie knorową, knorową zupę z borowików, słuchajcie, dolar osiemdziesiąt dziewięć i tyle mniej więcej kosztują wszystkie zupy ekspresowe, które mamy z Knorra oraz z firmy Amino. Sos pieczarkowy, dolar osiemdziesiąt dziewięć. Zupa grochowa, ale od kucharka, a to już od kucharka kosztuje osiemdziesiąt dziewięć centów. Różnica jest zasadnicza. I znów zestaw polskich kosmetyków. pięć dolarów, sześć dolarów, cztery dolary, cztery pięćdziesiąt. No ale słuchajcie, naprawdę największy biznes na polskich produktach w Stanach można zrobić na lekach i witaminach. E, zioła w tabletkach sześć dolarów dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Drożdże z bratkiem trzynaście dolarów. Selen organiczny trzynaście dolarów. I wszelakiego rodzaju syropy dla dzieciaków dziewięć dolarów, osiem dolarów, trzynaście. Polska prasóweczka, oczywiście, że tak. Słuchajcie, dzień dobry, dolar dziewięćdziesiąt pięć, Rewia dolar dziewięćdziesiąt pięć, a chwila dla ciebie dolar dziewięćdziesiąt pięć. A po ile mamy Vivę? Mamy po trzy dziewięćdziesiąt pięć. Nasza klasyczna kobieta i życie kosztuje dwa dziewięćdziesiąt pięć.
Zwierciadło dolar dziewięćdziesiąt pięć. Pal licho z polskimi produktami spożywczymi. Pan pokaże, ile kosztują alkohole w sklepie polskim. No i mniej więcej takie podobne ceny alkoholi znajdziecie w amerykańskich sklepach. Z tym, że tutaj mamy dużo, dużo polskich produktów. E, to co? Od czego zaczniemy? Może gdzieś tutaj mamy piwo. O, tutaj mamy żywiec. trzynaście osiemdziesiąt osiem za dwanaście butelek. A przy okazji dziewięć osiemdziesiąt osiem kosztuje fajne, fantastyczne e, meksykańskie piwo Modelo. Dwunastopak Heinekena kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i taki zestaw tradycyjnych polskich piw. Dolar dziewięćdziesiąt dziewięć, dolar osiemdziesiąt dziewięć. A ten żywiec nawet jest dwa czterdzieści dziewięć. To jakaś specjalna odmiana tego żywca. dwa czterdzieści dziewięć. Jeszcze raz. Wódka gorzka żołądkowa siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka soplica będzie Was kosztowała piętnaście dolarów w Stanach Zjednoczonych. A te wszystkie fajne, smakowe soplice kosztują jedenaście dolarów. I to wszystko na dzisiaj. Słuchajcie, ja muszę zrobić zakupy spożywcze do sklepu. Na sam koniec, e, może inaczej. E, na sam koniec e, paluszki. Nasze polskie paluszki od Lajkonika kosztują tutaj dolar sześćdziesiąt dziewięć. E, dziękuję za oglądnięcie tego ciekawego odcinka, specyficznego odcinka, może inaczej. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia gdzieś na zakupach w polskich sklepach w Ameryce.